SportArena.us, Paweł Kuliński, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na błyskawiczne podsumowanie środowych wydarzeń. Zaczynamy je od NHL i nowych królów, czyli mistrzów, czyli zdobywców Pucharu Stanleya. St. Louis Blues pokonali na wyjeździe Boston Bruins 4-1. Jak się okazuje, przewaga swojego lodowiska nie zawsze pomaga, a w tej serii akurat było bardzo różnie z tą przewagą lodowiska i najczęściej była ona wykorzystywana przez rywali, a nie przez gospodarzy. I zdobyli swój upragniony pierwszy w historii Puchar Stanleya. Boston Bruins rzucili się od początku tego meczu na rywali. Myślę, że taka była taktyka. Zaatakować, trafić, a później dobić. No ale zapomnieli o tym, że w obronie Blues potrafią zagrać świetnie, a Binnington potrafi stawać na głowie. I faktycznie w tym meczu stawał na głowie, obronił 32 strzały, niektóre nieprawdopodobne, a przy innych z kolei przy krążku naprzeciwko Binningtona byli zawodnicy, którzy mieli problem z technicznym wykończeniem akcji, nie potrafili podnieść krążka, a żeby nie wiem jak mocno uderzyć krążek kijem, parkanów się nie przebije. Takie jest życie. Tak więc Binnington niewątpliwie bohaterem. O'Reilly, który jedną z bramek zdobył, został MVP. Natomiast pozostałe bramki zdobywali Pietrangelo, Schenn i Sanford. 4-1 w Bostonie dla Blues, 4-3 w Best of Seven i mamy nowych mistrzów. I mamy również koniec sezonu. Jeszcze będzie oczywiście parada mistrzów w St. Louis. No a później będziemy tak już delikatnie przygotowywać się do kolejnego sezonu NHL. Ja wiem, że z St. Louis Chicago się nie lubi, ale szacunek mistrzom się należy. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich Polaków, którzy słuchają nas, a którzy kibicowali St. Louis Blues. Byliście po prostu lepsi. Wow. Upragniony tytuł dla St. Louis. Dzisiaj z kolei w NBA rywalizować będą Golden State Warriors z Toronto Raptors. To może być ostatni mecz, ale nie musi być ostatni mecz. Jeżeli będzie ostatni, to znaczy, że Toronto wygra to wyjazdowe spotkanie i zakończy serię wynikiem 4-2. Jeżeli gospodarze wygrają ten mecz, wówczas będzie 3-3 i decydujące o mistrzowskie starcie odbędzie się na parkiecie w Toronto. Dużo niewiadomych, przede wszystkim co ze zdrowiem Duranta. Pisze się o Achillesie, już wcześniej się o nim pisało, ale to wszystko było gdzieś tam rozmydlone. Niewątpliwie zawodnik, który rozegrał tylko 12 minut w poprzednim spotkaniu, jest tym, który rozdaje karty i który szachuje całą drużynę Raptors i wszystkich kibiców, którzy są za zespołem z Kanady. Jak będzie, dowiemy się na pewno dzisiaj późnym wieczorem, a jutro w wiadomościach sportarena.us i również na Ameryce po polsku słów więcej na temat tego spotkania, może nawet jeszcze więcej, jeżeli ta rywalizacja się już zakończy. Ja osobiście wierzę, że Raptors wygrają to dzisiejsze spotkanie i zdobędą też upragniony swój mistrzowski tytuł jako kopciuszek w tegorocznej rywalizacji, choć akurat byli typowani jako jedna z tych drużyn, która ma szansę wygrać konferencję wschodnią.
Zmieniamy dyscyplinę, czas błyskawicznie na MLB. White Sox pauzowali. Dzisiaj, tada, polska noc na stadionie Skarpet. White Sox będą rywalizować z New York Yankees. Oglądajcie sportarena.us, podglądajcie fanpage Ameryka po polsku, bo na pewno połączymy się w formie live'a sprzed stadionu, ze stadionu, a jutro na pewno też w podsumowaniu wiadomości sportowych trochę więcej na temat tej rywalizacji i całej tej otoczki, bo będzie jak najbardziej po polsku na stadionie White Sox dzisiaj wieczorem. Początek meczu o godzinie 7. Wczoraj natomiast rywalizowali Cubs, kończyli serię w Colorado, no i zakończyli ją z przytupem. Wygrali 10-1. Baez, Schwarber uderzyli home runy, świetnie rzucał Hamels, tak więc czapki z głów, zwycięstwo jest zwycięstwem, co nie zmienia faktu, że seria generalnie była przegrana z Rockies 1-2. A od dzisiaj schody i rywalizacja, którą żyje cała liga MLB. W Los Angeles z tamtejszymi Dodgers walczyć będą niedźwiadki. Trzymamy kciuki za Cubs, trzymamy kciuki za White Sox, no i trzymamy kciuki w zależności od tego, kto komu kibicuje w NBA, <laughs> czy Warriors, czy Raptors. Jak zakończą się te rywalizacje, o tym na pewno powiem jutro w podsumowaniu wiadomości na sportarena.us i na Ameryka po polsku. Pięknie Wam dziękuję, pozdrawiam serdecznie, mnóstwa sportowych wrażeń Wam życzę. Miłego dnia, do usłyszenia, do jutra, cześć.